Witam wszystkich w nowym odcinku. Już jakiś czas temu nagrywałem wam jeden materiał o patologii związanej z deweloperem i zniszczonym forcie N10 Prądnik Biały w Krakowie. Polecam obejrzeć po tym odcinku, a w międzyczasie zagotować melisę, bo można się poważnie zdenerwować. Tym razem jednak Pruszków i zniszczone stanowisko z okresu wpływów rzymskich. Pan Arkadiusz Gębicz, mieszkaniec Pruszkowa, lokalny działacz i prezes Stowarzyszenia Za Pruszków, odnalazł na splantowanym przez koparki terenie fragmenty ceramiki i przedmiot metalowy. Zresztą zaraz zobaczycie coś z pierwszej ręki bezpośrednio z terenu na gorąco. Szybko okazało się, że to bardzo cenne zabytki sprzed niemal 2000 lat, czyli właśnie z okresu wpływów rzymskich. Ponadto, jak podają różne źródła, duża część okolicznych mieszkańców znajduje ludzkie szczątki w swoich ogródkach, co oczywiście nie jest normalną, naturalną sprawą. Tylko fakt ten ewidentnie wskazuje na znacznych rozmiarów cmentarzysko, które odpowiednio niezbadane na zawsze skryje swoją historię i uwaga, kontekst archeologiczny, który przecież jest tak bardzo pompowany w kontrataku do poszukiwaczy. Szczególnie tutaj podoba mi się pewien protest leśnych dziadków, że tak pozwolę sobie nazwać, i argumentacja, oczywiście argumentacja w ogromnym cudzysłowie. Pokażę wam tylko urywek, nie będę komentować, bo obiecałem, że w tym materiale nie będę rzucać bluzgami. Archeolog Robert Wyrostkiewicz odwiedził to miejsce i zdjęcia, które tu widzicie, wykonał właśnie on. Nagrał również krótki filmik, pokazując, co udało mu się znaleźć w zaledwie kilkanaście minut. Przy okazji zapraszam na profil na Facebooku, który podlinkuję wam w opisie tego filmu. Z pewnością będą tam aktualizacje z pewnego źródła. A teraz zapraszam do obejrzenia krótkiej relacji.
Jesteśmy w Pruszkowie, tuż obok szpitala psychiatrycznego, słynnego, zabytkowego, na inwestycji kontrowersyjnej, która oburzyła mieszkańców, oburzyła radnych, która forsowana jest przez prezydenta miasta i proszę Państwa, jako archeolog po 15 minutach znajduję tutaj ceramikę z okresu wpływów rzymskich, mającą 2000 lat. Zgłaszaliśmy ją do konserwatora zabytków. Był tutaj, jak widać, jej nie znalazł. Podobno ma wrócić w poniedziałek, ale to nie wszystko. To są, proszę Państwa, szczątki ludzkie. Kawałek czaszki, kawałek miednicy, kawałki kręgosłupa leżą tutaj wszędzie. Niewyzbierane, pomimo że był tutaj antropolog. Być może koparki po prostu zdjął.
Pozwolę sobie zacytować wam słowa pana Arkadiusza Gębicza. W Pruszkowie wszyscy wiedzą, że robię co mogę, by to szaleństwo inwestycyjne nie zrujnowało przyrody. Jestem tam często, robię zdjęcia, kręcę filmy, protestuję. Ta ceramika nie wydawała mi się szczególnie ciekawa. Nawet myślałem, że to może być kamień, ale przedmiot metalowy wyglądał bardzo niecodziennie. Zgłosiłem to archeologowi. Podczas jego wizji lokalnej okazało się, że niemal cały teren inwestycji to jedno wielkie stanowisko archeologiczne. Nawet przypadkowo spacerująca tu mieszkanka Pruszkowa przywitała nas i też znalazła kawałek starożytnej ceramiki.
Jako że miałem przyjemność poznać już wcześniej pana Roberta Wyrostkiewicza, to zapytałem, czy wiadomo coś o jakichkolwiek badaniach archeologicznych na tym obszarze. Posłuchajcie odpowiedzi.
Na sąsiednim boisku były badania archeologiczne. Na tym miejscu, gdzie teraz przechodzi ta cała budowa, stanowisko delikatnie wkracza, formalne, na ten teren, ale pomimo, że delikatnie wkracza, to konserwator zabytków nie skorzystał z przysługującego mu prawa, żeby wyznaczyć tam strefę ochrony konserwatorskiej i nakazać badania archeologiczne. Nawet nie wyznaczył nadzoru archeologicznego, najprostszej formy, czyli że koparki działają, ale archeolog patrzy, czy czegoś tam nie wykopują, patrzy na materiał zabytkowy, patrzy i ewentualnie wstrzymuje. I by wstrzymał, bo tam rzeczywiście ten materiał się pojawia i szczątki ludzkie zresztą. Tylko poszedł w coś, co daje mu taką możliwość prawo, czyli powiadomienie inwestora, że w razie, gdy jego koparkowi coś odkryją, to mogą zgłosić. No i wtedy wiadomo, że się nie zgłasza, nie? Więc słabo to zostało tam zrobione. Wie od piątku, że jest ceramika z okresu wpływów rzymskich. To podobno był na miejscu, ale jakoś nic nie wstrzymał. Jeszcze w poniedziałek ma być, więc zobaczymy, co zrobi w poniedziałek. No i można tak teraz, póki jest do poniedziałku czas, to apelować, żeby w końcu ktoś to szaleństwo powstrzymał, zwłaszcza że tam dochodzi do tego ten kurhan jeszcze. I wiesz, i to stanowisko, które tam było, nachodziło delikatnie, ono jest wpisane w dokumentacji konserwatorskiej jako stanowisko z okresu halsztackiego, lateńskiego, rzymskiego, więc prawdopodobnie też wędrówkowego na pewno też, bo jest wpisane jakoś wczesnośredniowieczne i późnośredniowieczne, więc tam po prostu przez 2000 lat było życie, więc
Jak już wiadomo, na tym obszarze ma powstać mała architektura, ścieżka rowerowa oraz planowane jest aż 150 pełnowymiarowych latarni. Także nie dość, że zostanie zniszczona zieleń, przyroda, to zniszczone stanowisko, ludzkie szczątki i cała potencjalna wiedza płynąca z eksploracji tego miejsca. Cała wiedza, jakiej większości poszukiwaczy nigdy w swoim życiu najpewniej nie odkryje. Taka jest właśnie skala tej hipokryzji urzędników. Jak mówią źródła, przede wszystkim odpowiedzialni za to są obecny prezydent miasta Paweł Makuch oraz starosta pruszkowski Krzysztof Rymuza. Warto również wspomnieć, że za inwestycje w mieście odpowiada wiceprezydent pan Konrad Sipiera. Oczywiście nazwiska warto znać, choćby w kontekście wyborów i tego typu spraw społecznych. A takie czyny powinny być dobrze zapamiętane przez miejscową ludność, zwłaszcza że obecni rządzący są powstrzymywani przez radnych oraz mieszkańców miasta. No właśnie, i jeszcze jedno bardzo ważne, moi drodzy widzowie. Materiał dość chaotyczny, ale robiony na szybko, impulsywnie. Jak już zapewne część z Was mnie poznała, to wie, że nie umiem przejść obojętnie obok takich spraw. Przede wszystkim potrzebna jest Wasza pomoc, zaangażowanie, które pomoże nagłośnić tę sprawę najmocniej jak tylko się da.
Udostępniajcie takie materiały, zostawcie reakcje, komentarze, wysyłajcie do znajomych, na grupy, fora itd., itd. Subskrybujcie też kanał, co bardzo pomoże mi tworzyć więcej tego typu materiałów, a uwierzcie mi, mam na to ogromną ochotę. Co do omawianej dziś sprawy pozostaje wierzyć, że nacisk medialny powstrzyma dalsze zniszczenia. Choć trzeba wiedzieć, iż bardzo realne jest to, że zanim ktoś decyzyjny się tym zajmie, to koparki zniszczą to, co pozostało, a cała ziemia zostanie wywieziona tam, gdzie nigdy jej nie znajdziemy. To już wszystkie informacje na dziś w tym odcinku. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Zapraszam do oglądania innych odcinków na moim kanale oraz śledzenia na bieżąco tej sprawy. Do następnego, trzymajcie się, cześć!